Ale im większy miecz, tym silniejsza tarcza. Moc z drugiej strony charakteryzuje poziomy świadomości od dwustu wzwyż. Jest to energia, która płynie naturalnie, bez wysiłku. Jest związana z prawdą, życiem, wspieraniem, integracją i miłością. Moc nie musi niczego udowadniać ani z niczym walczyć. Góra nie musi mówić, nie musi krzyczeć, że jest górą. Moc jest konstruktywna, przyciąga, inspiruje, uzdrawia. Płynie z wnętrza, z połączenia z czymś większym niż ego. Przykłady to autorytety oparte na mądrości, uczciwości, przywództwo oparte na służbie, relacje oparte o akceptacji i wsparciu, sukces osiągany przez współpracę i wartość dodaną. Moc jest trwała i wspiera życie we wszystkich jego przejawach. No, na, takim najpiękniejszym moim zdaniem i najwłaściwszym przykładem osoby byłby tutaj Mahatma Gandhi, który miał potężną moc, podczas gdy jego imperium, nie jego imperium, imperium brytyjskie miało siłę. No i pytanie jest takie, no kto wygrał? Kto odniósł sukces? No. Zrozumienie tej różnicy pomiędzy siłą i mocą jest kluczowe. Cały nasz rozwój polega na przechodzeniu od polegania na sile do ucieleśnienia mocy. Granicą jest poziom dwieście. Odwaga. Poniżej, poziomy poniżej dwustu to królestwo cierpienia. Siła. Przyjrzyjmy się bliżej głównym poziomom powyżej dwustu, które Hawkins opisał jako stany cierpienia. Przyjrzyjmy się bliżej głównym poziomom poniżej dwustu, które Hawkins opisał jako stany cierpienia wynikające z negatywnego postrzegania siebie i świata. Najniższy poziom, <clears throat> poziom wstydu.
To jest najniższy poziom, bliski śmierci energetycznej. Dominujące uczucie to upokorzenie. Osoba czuje się bezwartościowa, niewidzialna, może prowadzić do wycofania, różnego rodzaju chorób, samobójstwa. Postrzega się Boga jako pogardliwego. Postrzeganie życia jest postrzeganiem jako nędzne życie. Trochę wyżej. Następny poziom to jest poziom winy. Poziom trzydzieści. trzydzieści. Skupienie się na grzechu, obwinianiu siebie oraz innych, poczucie bycia złym. No, nie będę tu mówił, że to jest domena różnego rodzaju religii, tak, no ale nie na ten temat jest nasz dzisiejszy wykład. Poczucie bycia złym może prowadzić do zachowań autodestrukcyjnych, różnego rodzaju wypadków, chorób psychosomatycznych. Postrzegają ludzie wtedy Boga jako mściwego. Postrzeganie życia jako złe. Wyżej, wyżej poziom to jest poziom apatii. Stan beznadziei, rezygnacji, ubóstwa. Nie tylko materialnego, również duchowego i nie tylko. Osoba czuje, że nie może nic zrobić, jest bezradna, wymaga wsparcia z zewnątrz, by przetrwać. Niech mi ktoś pomoże. Postrzega Boga jako obojętnego. Dlaczego Bóg nic nie robi? Dlaczego nikt nic nie robi? Postrzegają życie jako beznadziejne. Natomiast to, co jest ciekawe, pomiędzy wstydem a apatią, pomiędzy poziomem trzydzieści, pięćdziesiąt jest wzrost. Zobaczcie, czyli można przekroczyć te poziomy. Tak? Poziom winy trzydzieści, możemy przejść już do apatii. Okej, skok jest przeogromny. No, niestety. Stan beznadziei, rezygnacji, ubóstwa hmm, jednak jest zdecydowanie więcej, wyżej niż poczucie winy.